Aparatura Pilot dwa. Jest to z dawnego Związku Radzieckiego, która kiedyś była marzeniem niejednego młodego modelarza. Teraz wziąłem z, z ciekawości, żeby sprawdzić, czy działa. I po czterdziestu latach działa. Jakby ktoś się uparł, można zbudować jakiś model retro pływający lub kołowy i pokazać, jak to kiedyś było. Podłączyłem to w tej chwili nadajnik pod zasilacz, bo tu potrzeba napięcie trzynaście i pół wolta, było standardem, yy, trzy baterie płaskie do zasilania. <clears throat> Odbiornik był zasilany z dwóch baterii płaskich połączonych, połączonych szeregowo, ponieważ potrzebne było takie zasilanie podwójne dla zmiany kierunków obrotu silnika. No, serwomechanizm, jak widzimy, ma nawet powrót do pozycji neutralnej. Są tam płyt, jest tam płytka ze stykami, która powoduje przełączanie obrotów silnika i wraca. No, chodzi to jak traktor, no ale odbiornik, konstrukcja Z S S R, oporniki metalizowane. Jak na tamte lata to było bardzo dobra rzecz, tym, że to nie potrzeba takiej dużej mocy tych oporników, jak tutaj są. No ale elektrolity, na niektórych jest data produkcji siedemdziesiąty dziewiąty rok, więc mają swoje lata, ale po delikatnej, yy, po delikatnej regulacji potem podkówkami wszystko, wszystko działa. No tu jest filtry, były L C do sterowania kanału, dwa przekaźniki na wyjściu. No i wszystko działało. I nadal działa.